Piątek, 9 maja, Malwina Szulc, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie pożar strawił poddasze oraz wystartowały grody. W nocy wybuchł groźny pożar poddasza budynku przy ulicy Jaworzyńskiej. Jedna osoba z ciężkimi poparzeniami została zabrana do szpitala.
Tuż po godzinie 3 nad ranem legniccy strażacy odebrali zgłoszenie o pożarze przy Jaworzyńskiej 32. W oknie stało poddasze i dach kamienicy.
Pożar został zlokalizowany bardzo szybko. Już po kilku minutach strażacy ten pożar zlokalizowali, czyli doprowadzili do momentu takiego, w którym ten pożar już nie powiększał swoich rozmiarów. W wyniku pożaru jedna osoba została poszkodowana, 7 osób zostało ewakuowanych.
Szczęściem w nieszczęściu było to, iż niedaleko znajdował się postój taksówek i to jeden z taksówkarzy zauważył zagrożenie. W akcji wzięło udział 6 zastępów straży, w tym dwie drabiny.
Działania trwały około 3 godzin. Pożar powstał w mieszkaniu znajdującym się na poddaszu, a więc w związku z lokalizacją bardzo był utrudniony dostęp do źródła tego pożaru i strażacy musieli tutaj działać przede wszystkim z wysokości, czyli ze stanowisk umieszczonych na drabinach.
Cała akcja trwała około 3 godzin. Po konsultacjach z nadzorem budowlanym ewakuowani lokatorzy mogli powrócić do swoich domów. Cała konstrukcja dachu oraz mieszkanie nadaje się do generalnego remontu. Strat jeszcze nie udało się oszacować.
Radny Sławomir Skowroński w imieniu radnych niezależnych chce zgłosić projekt uchwały, w ramach której legniccy kierowcy mogliby za darmo korzystać z komunikacji miejskiej. Skowroński dodaje, że dzięki temu może uda się poprawić obecną sytuację drogową w mieście.
Korki, z jakimi musimy sobie radzić w ostatnich dniach, są zmorą legnickich kierowców. Radny Skowroński ma pomysł, jak ruch w naszym mieście ograniczyć. Chce posiadaczom dowodów rejestracyjnych umożliwić jazdę autobusami za darmo.
Mamy nadzieję, że właśnie tak się stanie. To znaczy, że z jednej strony będzie mniej aut jeździło, z drugiej strony będzie spowodowało to mniejsze zanieczyszczenie środowiska naturalnego, więc to są same korzyści. Trudno dopatrzeć się jakichkolwiek jakby złych stron tego projektu uchwały i taki projekt zgłosimy jako Klub Radnych Niezależnych.
Sławomir Skowroński dodaje, że byłaby to inicjatywa, która może miastu tylko pomóc. MPK nie poniesie szkód, gdyż posiadacze aut i tak z nich obecnie korzystają. Kierowcy mieliby dzięki temu możliwość pozostawienia samochodów na parkingu, pod domem i nie ponoszenia żadnych kosztów.
Obchodom Dnia Hutnika, które miały miejsce w Głogowie, nie brakowało podniosłej atmosfery. Była uroczysta akademia i centralna karczma piwna. Były liczne odznaczenia dla zasłużonych pracowników i prezentacja dalszych planów KGHM na najbliższe lata. Ale przy tej okazji nie pominięto kwestii podatku od kopalin, który ogranicza możliwości miedziowego kombinatu w dalszym inwestowaniu i funkcjonowaniu.
W czasie Akademii odznaczono blisko 100 hutników i pracowników związanych z hutami KGHM. 16 osób odebrało przyznane przez prezydenta RP medale za długoletnią służbę.
W hucie przepracowałam 34 lata. No, miło wspominam w ogóle pracę. Z ciekawymi ludźmi pracuję. No, jestem zadowolona z pracy, chociaż <laughs> mi się kończy moja kadencja pracy.
Pracuję w Hucie Miedzi Legnica, ale w jednostce ratowniczo-górniczo-hutniczej. No, jestem pracownikiem już 32-letnim. No, w tej chwili, jak widzi pan, że dostałem o wyróżnienie pewne z dyrekcji, z kombinatu. Także jestem zadowolony ze swojej pracy.
Oprócz licznych wyróżnień i odznaczeń nie zabrakło przemówień, także tych dotyczących dalszej przyszłości kombinatu. A wyzwań nie brakuje. Firma będzie musiała dbać o to, by być konkurencyjnym graczem na rynku przy jednoczesnym utrzymaniu poziomu zatrudnienia. Prezes KGHM Herbert Wirth podkreślał, że same wydatki inwestycyjne hutnicze pochłaniają rocznie 3 miliardy złotych.
Ja sam uważam, że te problemy, które są do pokonania, to oczywiście to jest nasze wezwanie i wyzwanie dla wszystkich pracowników KGHM, a szczególnie oczywiście dla managementu. Z definicji jako człowiek jestem optymistą, w związku z tym osobiście uważam, że my te wszystkie problemy pokonamy ku chwale, i tu moje oczy w kierunku pana ministra, oczywiście głównego naszego właściciela.
Nie da się jednak ukryć, że optymizm prezesa zapewne byłby większy, gdyby nie podatek od kopalin.
W latach 2010-2013 Polska Miedź w formie różnego rodzaju opłat, a także dywidendy odprowadziła do Skarbu Państwa 14 miliardów złotych, albo może nawet trochę więcej, w tym 3,5 miliarda podatek od niektórych kopalni. Myślę, że gdyby ten podatek nie był opodatkowany CIT-em, bo my rzadko o tym mówimy, 2 miliardy podatku plus 19% CIT-u to jeszcze tutaj 400 milionów złotych. Chcielibyśmy się dalej rozwijać, dalej być dumni z tego, że należymy do rodziny polskiej miedzi.
Obecny na uroczystości minister skarbu Włodzimierz Karpiński nie odniósł się do tej kwestii. Temat ten już w humorystyczny sposób został ponownie poruszony podczas karczmy. Tam minister musiał wydoić krowę symbolizującą KGHM.
Prawdę powiedziawszy, specjalistą od dojenia nie jestem. Jak zaprosicie
Lubi pan mleko czy
Jak zaprosicie ministra finansów, to będziecie mogli tutaj sobie na nim używać. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Ja dbam o to, żeby te walory rosły i były coraz bardziej, że tak powiem, chlubą Polski i staram się w zgodzie ze światłym zarządem dbać o te walory, które się nazywają KGHM Polska Miedź i obiecuję, że jesteśmy w tej samej, że tak powiem, w tym samym trudnym dialogu z ministrem finansów, jestem po waszej stronie.
Wkrótce spytamy naszych głogowskich reprezentantów w Sejmie o ich opinie i działania związane z podatkiem od niektórych kopalin.
31-letni prochowiczanin chce egzamin na prawo jazdy zdać po pijanemu. Przyszedł po raz kolejny pod wpływem alkoholu na egzamin, tym razem uprawniający do kierowania traktorem. W kwietniu chciał uzyskać uprawnienia na prowadzenie aut osobowych, mając promil alkoholu we krwi. Władze Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego skierowały do starostwa prośbę o zbadanie mężczyzny pod kątem choroby alkoholowej. Prawa bowiem nie złamał, gdyż nie wsiadł do samochodu. Jeśli ktoś z Państwa nie był jeszcze w Hucie Miedzi Legnica, to w najbliższą sobotę będzie miał taką okazję. Huta otwiera swoją bramę i zaprasza wszystkich, którzy chcą zobaczyć zakład od środka. Drzwi otwarte w Hucie Miedzi Legnica rozpoczną się w sobotę o godzinie 9, a potrwają do 13.
Oczywiście jak co roku zapraszamy Legniczan, by zobaczyli, jak wygląda praca hutnika za bramą. Bo znamy hutników z uroczystości pokazywanych m.in. przez telewizję Dami, z różnych innych imprez dziejących się przy okazji Dnia Hutnika na zewnątrz, msze z okazji Dnia Hutnika, ale okazja do wejścia na zakład i zobaczenia od środka huty nadarza się raz do roku.
Zwiedzanie odbędzie się pod okiem przewodników.
Pracowników huty, którzy wiedzą o niej wszystko. O wszystko można pytać, wszystkiego można się dowiedzieć, a przy tym jeszcze zobaczyć. A jeżeli jeszcze ktoś trafi na przewożenie płynnej miedzi kadziami, czy zobaczy, jak wygląda odlew na tak zwanej karuzeli, to naprawdę wywrze niesamowite wrażenie. Podobnie jak zobaczenie z bliska komina 150 metrów w górę. Ja go znam od dołu i od góry. No, od góry nie pozwalamy wchodzić na komin nikomu, ale od dołu stanięcie pod kominem i zobaczenie, jaki jest wielki. To jest duża sprawa. A jeszcze większą jest, tak jak powiedziałem, zobaczenie płynnej miedzi, żywej, gorącej, ponad 1200 stopni, przewożonej z jednego pieca do drugiego. Mam nadzieję, że szczęście będzie sprzyjać mieszkańcom Legnicy i będą mogli to zobaczyć.
Żeby wejść na teren huty, trzeba mieć ukończone 14 lat. Drzwi otwarte odbędą się w ramach obchodów Dnia Hutnika.
Tradycyjne kryterium uliczne rozpoczęło 49. wyścig szlakiem Grodów Piastowskich. Ten znany wyścig kolarski przyciągnął do Legnicy zawodników z wielu krajów.
20 rund w ścisłym centrum miasta miało do pokonania 149 kolarzy z 15 ekip. Najszybciej na metę 20 okrążenia wjechał tak samo jak przed rokiem Bartłomiej Matysiak z grupy CCC Polkowice.
Dzisiaj było sucho, także można było pełną prędkością praktycznie tutaj w zakręty wchodzić. Aczkolwiek droga troszkę była nierówna, która wybija trochę, wybija z rytmu. No tutaj w końcówce chciałbym jeszcze podziękować kolegom z drużyny, oni mnie tutaj rozprowadzili bardzo dobrze. Tutaj będę się starał jutro bynajmniej pomagać chłopakom na tym etapie. Nie jeżdżę tak dobrze po górach jak oni. Będzie jeszcze etap płaski, na którym oni na pewno będą mi pomagać w końcówce.
Najwięcej punktów w trakcie przejazdów za każde okrążenie uzbierał Paweł Bernas.
Zupełnie inne ściganie to jest krótkie, szybkie kryterium, zupełnie wyścig etapowy z etapem po górach i jazdą indywidualną na czas. Nie jestem liderem mojej drużyny, liderem jest Kamil Gradek, także to on jest jakby priorytetowym zawodnikiem w naszym teamie. Niemniej jednak uważam, że jestem w dobrej dyspozycji. Nigdy wcześniej nie udało mi się powalczyć tutaj na kryterium, dlatego jestem super szczęśliwy, że się pokazałem na tym dosyć prestiżowym, uważam, kryterium w Polsce.
Kolarzy czekają jeszcze 3 etapy wyścigu. Meta zaplanowana jest na niedzielę w Polkowicach. Kolarze przejadą w sumie ponad 380 km.
Drukarki 3D są coraz bardziej popularne i można dzięki nim wydrukować niemalże wszystko. W Letia Business Center próbowano wydrukować samochód. Żeby wydrukować taki samochód, najpierw trzeba go zeskanować. Taki skaner pozwala nam otrzymać kształt przedmiotu, który skanujemy w wirtualnej rzeczywistości, czyli na ekranie komputera. Skanery 3D stosowane są w przemyśle, muzealnictwie i archeologii, a także w medycynie.
W medycynie też przy skanowaniu na przykład uszkodzonego fragmentu. Potem mając ten uszkodzony fragment można zamodelować protezę i wykonać.
To musi być, rozumiem, dokładny skan.
Tak.
Bardzo precyzyjny.
Tak. No nasze skanery oferują dokładność do 10 mikronów, czyli 1/100 milimetra. I to już w takich zastosowaniach spokojnie wystarczy.
Tak zeskanowane przedmioty można wyfrezować na frezarkach sterowanych numerycznie lub wydrukować na drukarce takiej jak ta.
To urządzenie, które tutaj stoi w naszym tle, to jest urządzenie, które pracuje w technologii SDL, czyli nakładania warstwowego kartek papieru. Z takich kartek papieru otrzymujemy model w dosyć wysokiej dokładności. W osi Z to jest 0,1 mm, z tego tytułu, że grubość kartki wynosi właśnie 0,1 mm.
Te urządzenia mają jednak pewne technologiczne i materiałowe ograniczenia.
Wbrew pozorom nie są to uniwersalne twory, które wydrukują nam pieniążek albo żeton do kasyna. Natomiast mogą nam sporo ułatwić życie, przede wszystkim w sferze na przykład medycyny, gdzie drukując kości, zanim przystąpimy do działania, jesteśmy w stanie zaproksymować sobie szereg czynności, które będą potrzebne przy stole operacyjnym.
Skoro takie drukarki dostępne są dla zwykłego śmiertelnika, to aż strach pomyśleć, jakim sprzętem dysponują specjaliści. Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.